Bieg, ale to sędzia biegnie na razie jeszcze. Pan Piotr Kołodziejczyk, sędzia główny. A my tutaj z niecierpliwością patrzymy, czy ten rekord będzie pobity. I kto wygra? I kto wygra w Szczecinku? dwudziesty dziewiąty bieg Memoriału Osińskiego. Zostało pół minuty. Panie Piotrze, jak tam sytuacja na trasie? Jest już biegacz pierwszy, będzie rekord! Kto to biegnie? Numer startowy sto trzydzieści siedem! Martin Mutule, Kenia! I Tola Bany, Etiopia na drugim miejscu, jest rekord! dwadzieścia osiem czterdzieści dziewięć, może pięćdziesiąt, a więc znakomity bieg. Kenia, Etiopia, taka kolejność. Znakomicie Martin Mutule na drugim Tola Bane i jako trzeci również Kenijczyk z numerem trzysta dziewięć. Z numerem trzysta dziewięć, proszę Państwa. Kibishi Tanui i na czwartym miejscu kolejny Kenijczyk z numerem sto czterdzieści, trzysta dwadzieścia dwa. To są reprezentanci Ukrainy. trzysta dwadzieścia dwa. Proszę Państwa, dużo tych zawodników startujących. Jewgień Sirotin, on również się wyróżniał w tym roku bardzo dobrymi występami. A więc reprezentanci Ukrainy tutaj również się pokazali z bardzo, bardzo mocnej strony. Wiemy na pewno, że zwyciężył reprezentant Kenii, Kenijczyk. No ten, który po pięciu kilometrach prowadził fantastycznie. No, Tola.